Siemano, z tej strony LeniPL i jest z nami dobry duch Misiek. I on będzie komentował, ja będę sobie grał. A nie, jego nie będzie słychać, będzie tylko do mnie mówił, tak. Nie będzie go słychać. Możesz do mnie mówić, ale nie będziecie słychać. Dobra, idziemy. O, kurczaczki. Muszę wejść do portalu, super. I... Pobieramy, pobieramy. To jest stary. O, mogę przestawiać, super. I... Nie, dobra. No co jest? Oj, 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 nie, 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 ekran, ekran. O, pięknie. O. Postaraj się, się nie wejść na płytki oraz znajdź potrzebne rzeczy w tym pomieszczeniu. A? To była płytka. Jak chcesz, możesz dodać. A nie, czekaj, dokończmy. Jakie lagi w tym piekle. Poczekajcie. Może tak, tak. No co z tym pobieraniem terenu? Ostatnio widziałem takiego myka. E? Sami to widzieliście, że to wybuchło. A i gdzie ty to, jak widzisz, to jakiś klucz albo coś? <gasps> Nie, na płytkę nadepnąłem. Jest, czerwona wełna. Ja też zrobię, zaraz, zaraz wracam. O Jezu, kamkę. Dobra, jestem. Znalazłem i wychodzimy, bo to straszne lagi są w tym piekle. No co, już mnie coś bije? Jezu, jestem. Widziałeś, jaki mądry jestem? Wow. Mag... A. To gdzie ja to mam postawić?
A tam coś było i nie poszłem. Może u góry coś jest? Nie, dobra. A co to będzie? No nie. I tak się kończy moja ciekawość. Ciekawość, super.
Słucham?
I patrz, jak fajnie. A ja zrobię takiego fajnego loga. I zobaczcie, co się stanie. Nie wiem, czego słychać, czy nie. No i patrzcie, tak zawsze mi się...
Jutro o której?
Tak zawsze mi się staje jak ten. O, to był taki fajny zygzak. O.
Posłuchaj, dziecko, ja muszę złożyć dofinansowanie i muszę wiedzieć, ile
Yy, bo... Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem i nie wiem, jak to zrobić. Zupełnie nie wiem, jak to zrobić. O, dlatego, że wagonik nie dojechał. On powinien dojechać może tam i dlatego. I patrzcie, jak wagonik pięknie dojechał. Widzieliście wszyscy.
Pójdź sobie, mówię.
E, co tu może być? Mm. Ej, no co tu może być? Naprawdę, powiedzmy. To nie jest fej, tego nie wiem, co zrobić. No nie. No jak to przejść? Czekajcie, zrobię. To jego wina, nie? Wszyscy wiecie, że to jego wina, tak, tak. No. Ty sam jesteś jak fail. Oj, oj. No patrzcie, spadł. A teraz zrób takie dwa na dwa. No i bardzo. Jak będę miał czas, wiem, że mnie każdy chce ze mną nagrywać. O czym... Nie no, żartuję. Nie no, nagram na pewno, nie? O, patrz. Może... Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Patrz, ja wcale nie niszczę drzwi. Zrobię to szybciej. Gamę, mode, jeden. Ej, patrzcie. Widzicie pulpit? Ty patrzcie, coś się stało. Ej, ktoś widział, co się stało?
Nikt nie wiedział, co się stało. Czyścimy czat. Czymbergaja. Co powiesz na labirynt? Znajdź zapałki. Bucha, ha, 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 bucha, ha, ha, ha. No patrz. Oni myślą, że ja naprawdę jestem taki. Patrzcie, jakich oszukałem. Widziałeś? Oszuk... To się nazywa oszukać przeznaczenie, kurna. O. O, zobacz. Zobacz, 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 zobacz. Nie wiem, co to miało być. Miałem tu chyba z tamtej strony nadepnąć. Oj. Nie wiem, po co ja to rzucam, że jeszcze spowolnić, ale dobra. A teraz jestem spowolniony na trzydzieści pięć sekund, super. A tu co? Ej, nieładnie tak. sześćdziesiąt strzał ma. A co jest, czego mi się tak... Nie, to przez tego pewnie przez to, że gadam z tym Cymbergajem. No i nie wiem, i przez ciebie sfailowałem. Cymbergaja, Cymbergaja. Mały? Grzeczny? Czy niegrzeczny? Od Tymowej i tak dostaniesz prezent. Znaczy... Nie. Gdzie to ja mam niby coś znaleźć, ogarnij. A patrz. Nie rozumiem, gdzie ja to coś mam znaleźć. A ty? I tak się robiła, tak się robiła. Palimy tu wszystko. O nie, co ja zrobiłem? Patrz, jak jestem mądry. Zapalamy, przez to, że nie mogę znaleźć, zapalamy to. I dobrze, pal się.
Ale ja tam naprawdę nie wiem, jak dojść. I tam nie ma, na pewno nie ma żadnego dojścia, bo stąd są ten. A chyba, że pod spodem. To jest najprostsze. Ej, tam nawet nie da się tego... Ja nie mogę, tutaj nic nie było. Chamskie. A, on to specjalnie zrobił, widziałeś? No chyba, że nie, to mi napisze, bo wpisałem z nim wczoraj twórcą mapy. A, to jest chamskie. Czyżbym ja mu... Aha, chyba te rzeczy mi czy o to chodziło, bo nie wiem, bo ja chyba mogłem... Po to zrobić... A, potem miałem to, o to. Dobra, to podpalamy. To nie. To i tak na tero. A, to będzie jeszcze parkour do tego, nie że kurna. Albo nie. Jaraj się. Ja tu chcę kurna kulturalnie przejść. Czymbergaja, czymbergaja. O, akurat się skończyło. I zrobimy tak, że magicznie się nie cięło. Ty w ogóle oglądasz, czy coś robisz? Mhm, co teraz zrobiłem? Aha, czy nie mam skakać, super. Chciałem spowolnienie? Nie. Znaczy, ale mnie laguje przez ciebie. No nie, no straszne. Ale widzieliście, przed chwilą robiłem. A, nie ma przygody. Tego nie miałeś. Nie, miałem zamiar grać, ale kolega tak ścitował, że nawet nie było co wrzucać. No nie mogę. No nie mogę, coś mnie laguje. Poczekaj, się rozłączę. Tam. A, co? Koniec. O.
Macie, tu wchódźcie, to jest spoko gość, mówię wam, mistrzu. Ledwo co skończyłem i przeskoczyłem, a to już koniec mapy. Co to, co to było? Czego? A jeszcze nagrywam. Sami mi dali tutaj T N T do rozwalenia mapki. Dobra. I patrzcie, i zaraz będzie... I zaraz rozwalę. I, i, i. A mapkę ogólnie sobie podjaramy. Dobra, ja będę kończył to nagranie. O, patrzcie, jaki piękny. Ja jestem Leni i żegnam się z wami. Jeszcze się tak obpalę naokoło. Jestem Leni, a to był odcinek z serii Zagrajmy z Lenim! Nie no, żartuję. Z serii Escape. Żegnam się. No chcecie zobaczyć ten fajny wybuch, to zobaczcie. Uuu.